Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj spotykamy się na Starym Rynku. Witam pana senatora Macieja Łuczaka, witam pana posła Pawła Rychlika, witam również przedstawicieli miasta i tych, którzy pracowali nad projektem, który Państwu za chwilę zaprezentujemy. Pan prezydent Aleksandra Makowska-Jasiczek, pan prezydent Marek Gryglewski, <clears throat> jest pani architekt miasta Renata Sielczak. Są również radni, którzy konsultowali ten projekt, rozmawiali na jego temat. Nie ma z nami Agnieszki Piotrowskiej, która również ustalała zieleń. Chciałbym tylko powiedzieć, że całą koncepcję przygotował, przygotowała spółka z Warszawy Krajobrazy Miejskiej. Moi drodzy, <clears throat> ten, to miejsce, w którym dzisiaj jesteśmy w okresie międzywojennym, to był plac Henryka Dąbrowskiego. Potem w, po drugiej wojnie światowej plac Obrońców Stalingradu. Jeszcze relikty przeszłości, w zasadzie od tego czasu niewiele się na tym terenie zmieniło. Po zmianach ustrojowych w dziewięćdziesiątym roku nadano mu nazwę Starego Rynku i myślę, że od tego czasu i mieszkańcy, i architekci, i urbaniści robili bardzo wiele <clears throat> przymiarek do tego, żeby zmienić charakter tego miejsca. Rzeczywiście mógł być Starym Rynkiem. Nigdy w Pabianicach nie mieliśmy takiego miejsca, którego by utożsamiało. Nigdy nie mieliśmy takiego prawdziwego starego rynku z prawdziwego zdarzenia. Powstało bardzo wiele koncepcji zabudowy pierzejowej, jak i również wyglądu płyty. Od tych najstarszych, jeszcze robionych w latach <clears throat> dziewięćdziesiątych, po te ostatnie prace i architektów, jak i studentów, najróżniejsze prace inżynierskie, dyplomowe. W końcu od jesieni dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, kiedy został przyznany nam grant z rządowego programu Nowy Ład w wysokości cztery i pół miliona złotych, realnym się stało to, aby w końcu Stary Rynek nabrał swojego śródmiejskiego charakteru, żebyśmy mogli przystąpić do jego zaprojektowania, przygotować nową koncepcję, którą właśnie chcielibyśmy dzisiaj Państwu przedstawić i również mieszkańcom miasta dać pod konsultacje, które rozpoczynają się z dniem dzisiejszym i potrwają do niedzieli, ze względu na to, że jak najszybciej musimy również ogłosić przetarg. <clears throat> Cały zespół pracował przez dwa miesiące nad tym, żeby próbować pogodzić różne funkcje, czyli i funkcje możliwości prezentacji, czy też robienia jarmarków, festynów w tym miejscu, ale przede wszystkim, żeby go zmienić w zieloną oazę, żeby zmienić układ ulic, żeby wywołać taki mini unerw, żeby pojawiły się ławeczki, miejsca rekreacyjne, żeby to miejsce tętniło życiem dla naszych mieszkańców. Mam nadzieję, że nam się to udało. Za chwilę tą koncepcję Państwu zaprezentujemy. Chcielibyśmy tylko zwrócić uwagę na pewien ciąg Urbanistyczny, który dzięki temu projektowi się pojawia. <clears throat> Obejmuje on nie tylko płytę Starego Rynku, ulice przyległe, ale również obejmuje swoim zasięgiem teren wokół pomnika Niepodległości, jak i również Plac Obrońców Powstania Styczniowego, tak aby w całości można go było zaprojektować. Oczywiście w zależności od możliwości finansowych będziemy go robili częściami. Ten na pewno jest najważniejszy, będzie robiony jako pierwszy, ale mamy nadzieję, że również i środków finansowych w wysokości pięciu milionów złotych wystarczy nam na te dwa pozostałe. Ale koncepcyjnie już zaprojektowaliśmy go w całości, tak aby nawiązywał i był przedłużeniem głównej ulicy Zamkowej, czyli w zakresie latarni, małej architektury, funkcji społecznych, niskiego oświetlenia, żeby nawiązywał do tego, co dzieje się tutaj w okolicy, czyli remont ulicy Zamkowej i ta infrastruktura, żeby mogła być automatycznie tutaj przedłużona na Stare Miasto. Zanim przejdziemy do omówienia całej koncepcji, pozwólcie, że oddam głos naszym parlamentarzystom.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Proszę Państwa, może zdradzę troszkę kulisy tego projektu. Gdy nasz rząd, rząd Prawa i Sprawiedliwości wprowadził Polski Ład, e, doszło do spotkania e, osobiście tutaj pana prezydenta z moją osobą i właśnie tutaj ustaliliśmy, że zmiana tego miejsca uważam, że bardzo fajnie będzie się komponowała przy zmianie ulicy Zamkowej, ulicy Warszawskiej. Ustaliliśmy, że warto tutaj zrobić taki projekt. Przyznam się Państwu, że ja już ten projekt wcześniej widziałem. Zostałem zaproszony przez pana prezydenta i, i obejrzałem ten projekt. Uważam, że bardzo dobra koncepcja. Należy zmieniać to, te, to nasze miasto, te, te właśnie takie miejsca jak Stary Rynek. I myślę, że tutaj no, uda nam się, szczególnie tutaj chciałbym podziękować wszystkim Państwu, którzy byli zaangażowani w, w projekt, pani naczelnik Sielczak, e, która na pewno tutaj pilnowała tej koncepcji. E, no i to wszystko. Myślę, że chciałbym teraz oddać może głos, panie prezydencie, jeszcze panu posłowi.
Panie pośle.
Bardzo dziękujemy za, te, za to wsparcie, za te cztery i pół miliona złotych, bez których tutaj no, nie udałoby się tego e, zrobić. Dziękuję bardzo. Panie pośle.
Tak, Szanowni Państwo, ja spoglądam na tę koncepcję i bardzo cieszę się z tego powodu, że pan prezydent, władze Pabianic, Pabianice nie idą drogą innych samorządów, które w minionej dekadzie podobne inwestycje rewitalizacji Starego Miasta prowadziła i z zielonych oaz zrobiła z nich po prostu betonowe, betonowe przestrzenie, z których, z którymi trudno poradzić sobie w upalne dni, jak i w deszczowe dni. Tutaj ten imponujący projekt jakby jest przeciwstawieniem tego i bardzo ważne, że tutaj pomysłodawcy, architekci to miejsce i to naprawdę sporo miejsca na zieleń, która jest tak bardzo dzisiaj ważna, zostawiają i, i z pewnością to bardzo ważny element tego całego projektu. Ale tak, szanowni państwo, nie byłoby tego, tej inwestycji, zmiany tego, tak jak powiedział pan prezydent, reliktu minionej epoki w coś pięknego i nowoczesnego, gdyby nie wsparcie rządu pana premiera Mateusza Morawieckiego i Funduszu Inwestycji, z Funduszu Inwestycji Strategicznych i właśnie tej kwoty cztery i pół miliona złotych. Był to pierwszy nabór. Dzisiaj jakby w Pabianicach są początki realizacji i wydatkowania tych pieniędzy, ale szanowni państwo, do końca lutego trwa drugi nabór Funduszu Inwestycji Strategicznych. Jestem przekonany, że tak jak skutecznie w pierwszym naborze Pabianice pozyskały środki, tak będzie w drugim naborze i te środki z pewnością nie będą, z pewnością będą większe. Panie prezydencie, jestem o tym przekonany, ponieważ Pabianice, miasto, które przez, szczególnie po transformacji gospodarczej, politycznej w Polsce nie było niestety beneficjentem tej transformacji, dzisiaj potrzebuje tego wsparcia i jeszcze większego, szybszego, dynamicznego rozwoju.
Drodzy Państwo, <clears throat> pamiętacie, jak przedstawialiśmy w ogóle koncepcję, co będziemy zgłaszać? Mówiłem o tym, że na, wtedy na konferencji brakowało dwóch, dwie, dwie osoby były nieobecne, które nas wspierały. Dzisiaj je poznaliście. Serdecznie dziękuję za to wsparcie wtedy i liczymy na, na następne. Drodzy Państwo, przejdźmy już do omówienia koncepcji. Jeśli pozwolicie, pani naczelnik, bardzo proszę.
Tak, no, jednym z głównych punktów wyjścia był nasz plan miejscowy, który nakazuje nam zachować kwartał historyczny. To jest takie miejsce oznaczone w planie. Kiedyś był tutaj kwartał zabudowy pomiędzy kościołem a Starym Rynkiem. On zniknął gdzieś około na przełomie osiemnastego dziewiętnastego wieku, jednak plan miejscowy nakazuje nam w formie szpalerów zieleni bądź w posadzce zaznaczyć to miejsce, tak że będziemy wiedzieli dokładnie, gdzie ten kwartał przebiegał, bo on będzie głównie zaznaczony w posadzce oraz szpalerami zieleni na krawędzi i poza tym cały będzie wypełniony zielenią. To jest nasze główne takie miejsce zielone, gdzie mamy mini wnętrza, każde z inną funkcją. To jeszcze się okaże w projekcie tym zasadniczym, jaką funkcją tam wypełnimy, ale pewnie dla różnych grup wiekowych. To miejsce też kryje toaletę, która jest tutaj, oraz parkingi.
Parkingi w zasadzie są zlokalizowane tylko wzdłuż tej ulicy, tej między kościołem a płytą rynku, gdyż pozostałe miejsca, typu tutaj ta ulica Stary Rynek na południu, będzie spowolnionym, ze spowolnieniem ruchu, dlatego że chcemy wytworzyć tu na tym chodniku, czyli przed budynkami, takie miejsce na ogródki gastronomiczne, zakładając, że ta funkcja gastronomiczna tutaj się nam rozbuduje na tych pustych jeszcze parcelach. Z tej strony przy ulicy Sobieskiego jest zaprojektowany tylko postój taksi, bez miejsc parkingowych, po to, żeby w razie zorganizowania imprez była możliwość opróżnienia tej ulicy i włączenia to w tą przestrzeń potencjalnej imprezy. Z takich atrakcji mamy fontannę posadzkową tutaj przed trejażem, który dodatkowo nam tą krawędź starego kwartału oddziela. Mamy zegar słoneczny tutaj na wejściu do Starego Rynku. Szereg tablic informacyjnych, gdzie chcemy również upamiętnić no, to, co likwidujemy, czyli jakiś, jakąś wzmiankę na temat historii naszego miasta tam zamieścić. Zaznaczoną w posadzce scenę, na której planujemy, przewidujemy, że szkoła muzyczna może wyjść z jakąś lokalną małą prezentacją czy koncertem, muzeum z jakąś prezentacją, dla takich lokalnych, mniejszych zdarzeń kulturalnych. Chcemy znaleźć jakąś formę, na razie jest to zaproponowane jako taki, taka tradycyjna studnia, w miejscu, gdzie kiedyś była studnia, pompa. Zobaczymy jeszcze, może znajdziemy jakąś troszkę lepszą definicję na to. Może w połączeniu ze źródełkiem. W każdym razie miejsce centralne tutaj, gdzie kiedyś była pompa, chcemy je zachować i podkreślić. I w północnej pierzei, ponieważ ta pierzeja rynku jest dosyć mało atrakcyjna, w zasadzie jej nie ma, chcemy stworzyć takie pawilony drewniane, które na co dzień by funkcjonowały dla ludzi jako miejsca do posiedzenia, a w momencie organizacji jakichś festynów można by je wynająć i tam funkcjonowałyby jako no, miejsce potencjalnej sprzedaży lokalnych produktów, tudzież no, i, i przed, przed nimi takie elementy ruchome do siedzenia i z zielenią. Także takie są główne założenia. Kolejne części, no to jest uporządkowanie tej zieleni przed pomnikiem legionisty i połączenie całości z projektem, który mamy w tej chwili w realizacji, czyli projektem tramwajowym. I cały plac przed kościołem również się zazieleni. Chcemy powtórzyć na krawędzi tego placu podobny szpaler zieleni jak tutaj na, na tym kwartale. Oraz e, mm, No, jakby tą tylną część tego placu wypełnić zielenią i takim długim murkiem z ławeczką, na którym można by przysiąść w każdej, no, czy przy, przy ślubach, pogrzebach, czy przy imprezach takich do, do zrobienia zdjęć, z wytworzeniem takiej osi widokowej na samo centrum kościoła. I myślę, że to główne założenia są. Tu jeszcze dodatkowe mamy też takie miejsce, gdzie będzie więcej zieleni i ławeczki, co zresztą widać na tam obrazku chyba ostatnim, że przy których będzie można usiąść, ławeczki ze stoliczkami. Także takie główne założenia projektowe.
Przepraszam najmocniej. <laughs> Tak, o zieleni myślę, że Agnieszka, jestem przekonany, że projekt jest ciekawy. Był konsultowany z największymi gestorami tutaj w okolicy, czyli osobami, które mają zamiar inwestować, jak i również z osobami, które są użytkownikami tego terenu. Drodzy Państwo, podsumowanie prac całego zespołu i <clears throat> naszą wizję bardzo bym poprosił jeszcze Państwa prezydentów. Pani prezydent, panie prezydencie, bardzo proszę dwa zdania.
Drodzy Państwo, główny cel, jaki nam przyświecał, to było to, co wcześniej powiedział pan prezydent, żeby ten rynek był funkcjonalny, żeby przede wszystkim spełniał funkcję Starego Rynku i żebyśmy mogli tutaj organizować i duże imprezy, i małe, i małe przedsięwzięcia, i wystawy, i żeby on przede wszystkim żył, żeby otworzyć tę przestrzeń na to, żeby znalazły się tutaj kawiarnie, żeby znalazły się tutaj sklepy, żeby to było miejsce, do którego przychodzą mieszkańcy, miejsce, w którym miło spędzają czas, gdzie słychać gwar dzieci, gdzie można wypić dobrą kawę, zjeść dobre ciastko. Także cieszymy się na ten projekt. Mam nadzieję, że on właśnie tak będzie wyglądał. I mam nadzieję, że mieszkańcy tutaj wesprą nas i tak jak pan prezydent powiedział, oddajemy ten projekt do konsultacji, także bardzo prosimy o to, abyście państwo do nas pisali. My na pewno wasze głosy uwzględnimy. Natomiast no, teraz wydaje mi się, że tylko chciałabym podziękować wszystkim, którzy byli zaangażowani w to, szczególnie tu Renatce, która jest pani naczelnik Sielczak, która tutaj jest i która tak naprawdę tę koncepcję ruszyła, która czuje to miasto, która wie, co w tym mieście jest potrzebne i całemu zespołowi, który ciężko przy tej koncepcji pracował. I nie wiem, czy pan prezydent mówił, ale faktycznie wiele osób tutaj się ścierało, wiele było pomysłów, doszliśmy do takiego efektu i mam nadzieję, że wszystkim nam on przysporzy dużo radości, a państwu się tutaj myślę, że dzisiaj podoba.
Na uwagi naszych mieszkańców dotyczące przedstawionej dzisiaj koncepcji czekamy do niedzieli. Swoje uwagi można składać po zalogowaniu się na platformie w w w kropka e pabianice kropka p l.